Będzie zero.
Cześć.
No i...
Yy,
Ej, zamknięte bramy.
Dobra, kurde. Dajecie na trzy, cztery idzie.
trzy, cztery. Zobaczymy, jak wam pójdzie.
Ja mam lagi.
Naruto na prowadzeniu.
Ja jestem na prowadzeniu?
No. Zigu druga i trzecia Zuzanna S.
Nie. Eee, lagi.
Wygrałem!
Ej, zcheatowałeś.
Ja. Znowu? Ej, no ale to ja wszystko doświadczam. Znowu widzę, że Naruto cheatuje. Ja nie cheatuję!
Dobra, nie czy...
Cheatujesz, dokładnie to widać. Przedtem poleciałem.
Kurde, jeszcze raz. Ludzie, weźcie, ale y, nie, ty już nie nagrywasz drugiego, tylko razem, ten sam.
No, dobra, ja się w
Przestańcie, dobrze? To jest nagranie.
żadnego game moda nie mam.
Jestem już tu.
Ja żadnego game moda nie mam z żadnej miksturki, tylko złote jabłka, które mi dają odporność i odporność na ogień.
Ej, ej, gdzie ty idziesz?
Tu.
Dobra, na
Dobra. Yy, to ej.
szybko, bo musimy zdążyć w dziesięć minut. Trzy,
Tu.
trzy, cztery. Ruszajcie.
To jest co tu robi?
Eee, piękny początek. Udało mi się przeskoczyć.
Zuzanna S na prowadzeniu.
Mnie też, mnie dwa razy. No.
Teraz Zigu na prowadzeniu. Naruto ostatni. Zigu na prowadzeniu.
Ja w ogóle nie tu.
Zuzan... Zuzanna S druga.
Jestem trolownik.
No, teraz wygrałeś dużo.
Naruto, Naruto nadal trzeci.
Gdzie to jest? Dobra, dajecie szybko.
Ja już wygrałem.
Hania, wiesz, że nie musisz tego przepływać.
Musi. Ja tam
Koło tego jest, yy, koło płotków możesz przejść.
Zuzanna S na drugim miejscu, a Naruto na trzecim.
I zamknięte miejsce miałem.
Uuu, dajecie, tym razem było git, tym razem było dobrze.
Ja, ja nie cheatuję!
Wszyscy stoimy.
Ja nie cheatuję, głupie jesteście, bo ja nie cheatuję chyba, że ty.
Dobra, no nie, ale łazisz na trzecie. Kto powiedział, że teraz cheatujesz? Mówię, że było git.
No, e...
Ej, stójcie, kurde! Zdjęcie chcę zrobić.
Nie, na razie nie. Mu- musicie dostać medale.
Zrobię zdjęcie.
e a ja... Ja byłem
Pedal.
Dobrze, więc y, powiem tak. Y, to... To... Czekajcie chwilkę.
Zigu zostaje ukoronowana y, pięknym diamentowym medalem.
Dziękuję.
Zuzanna S. zostaje ukoronowana złotym sztabką złota, którą jest złoty medal.
No.
Czyli drugie miejsce. Już ci rzucam. I Naruto za swoją odwagę yy, dos- dostaje sztabkę żelaza. Ale on teraz płonie.
No ty trollo! No!
Masz.
Boże!
Naruto, zostajesz ukoronowany yy, yy, sztabką złota za swoją odwagę. Ej, Naruto!
Nie odwagą. Nie odwagą, bo pierwsza runda się liczy.
Nie chcę. Dobra, jeszcze raz idziemy, bo to jest fajne. Ej, nie, ter- Jasiu, teraz ty musisz to zrobić. I teraz wszyscy się ścigamy. Yy, mamy trzy T.
Wiecie co? Ja mam włączone...
Trzy razy.
Ja mam ciągle włączone nagrywanie i po prostu ja mam troszkę lagów, jak nagrywam, więc chyba nie mogę wziąć udziału. Mam mega lagi.
Dobra, to my jeszcze raz się ścigamy. Trzy. Ej, ej, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Czekajcie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dobra.
Ja nie chcę się ścigać, bo początkowy rajd się liczy.
Mamy jeszcze pięć minut.
Otwieramy. Otwieramy.
Nie zamykaj.
Uwaga. Um,
Trzy, cztery.
jej.
Ruszajcie! Zuzanna jest na prowadzeniu.
Ale lag mnie... Ej, nie, czekajcie, lag mnie złapał, fajnie czy nie?
No!
Ej, lag mnie złapał. Ej, wyrzuciło mnie z serwa.
S- yy, stop, stop,
Bo miał
Z serwa.
stop.
O, weszłam.
Zatrzymajcie się.
A lag...
Czekaj.
Ale... No. Dobra, ja jestem z powrotem, był lag.
Dobra, Zigu. Zigu na trzecim.
Wygram!
Tym razem to chyba Kamil wygra.
Jej.
Tak, wygrał. Jest na pierwszym miejscu.
Nie!
Zuzanna S. będzie na drugim.
Nie!
Widzę S dwa tysiące. Nie trzy.
Ja zbieram. Nie!
I Zigu, chodź na trzecie.
Trzy. Trzy zero.
Jezu, co ty robisz?
Zobaczę, ile już czasu się nagrywa tak w ogóle.
Hej, kto mnie tu tepnął?
Oj!
Zaczyna...
Dobra, chyba skończymy już to nagranie, bo już dużo wyścigów przeżyliśmy.
Wygrałeś.
Ale ja chcę robić wyścigi do czasu, aż zajmę pierwsze miejsce.
Już zajęłaś pierwsze miejsce.
Ej, dobra, szybko.
Nie! Zaje... Zajmowałam drugie.
Ja ty cheaterko, ty cheater.
Jestem No i pierwszy.
Ej, czekaj, bo jeszcze raz będziemy robić.
No właśnie.
Nie, ja...
Ale teraz wszyscy razem.
Oprócz mnie.
No please, no ja się.
Ale ja nagrywam! Ja mam lagi, jak nagrywam.
No właśnie, będziesz nagrywał, jak przechodzisz to. Ej, nie.
Tylko po...
Ej, nie, ty chodź tam. Tu chodzisz.
poczekajcie na mnie, bo ja mam mega lag.
Ej, nie, zamieńmy się, zamieńmy się.
Nie. Ja chcę.
Zamieńmy się.
Czemu?
Dobra.
Dobra. Na trzy...
Czekajcie, ja coś muszę zrobić.
Ej, wiecie, ile mamy jeszcze minut?
Ej, to wiecie, co oni nie robią?
Mam... Mamy jeszcze niecałe dwie minuty i szybko. Trzy, cztery, ruszajcie. Ej, Naruto, chcesz być na trzecim?
Ej, nie, no znowu mnie wysz...
Poczekaj, zastop!
Ej, czekajcie chwilę, ja wyłączę Minecrafta.
Ej, no stop w ogóle! Nie ruszamy się.
No.
Ja w ogóle nie skaczę.
Ej, czekajcie, ja mam takiego laga.
I skaczę, jak się... Yeah.
Ej, nie wiem, czemu mi laguje, kurde.
To niech ci laguje.
Nie wiem, kurde.
Ja wiem, czemu już ci laguje.
Czemu?
Dobra, zaczynamy, bo Zigu jest.
Co?
Dobrze, ale chyba nie zdążymy. Bo, bo jeszcze mamy tylko minutę.
Bo co?
Już chyba nie zdążymy, bo mamy jeszcze tylko minutkę.
Wygrałam! Zigu jest na drugim miejscu, jestem na pierwszym.
Dobrze. Dobrze.
Ja wyłączę. A ja w ogóle nie chcę, bo głupio się gra, bo ja byłem na pierwszym miejscu raz.
Dobrze, dobrze.
Ej, dlaczego mnie tu znowu zapałaś?
Dobra, już skończymy ten odcinek, bo trochę się kłócą dziewczyny.
Jestem na zerowym miejscu.
Ale lagi!
<laughs> Dobra, to teraz po
Dobrze, tym, tym za...
Jest?
nagraniu zaczynamy. My z Zigu się wyścigujemy.
Ludzie.
Dobrze, ale już nie mamy czasu.
Czekaj chwilę. Ej.
Su.
O ludy.
Trzy.
To czekaj.
Powiedzcie wszyscy cześć.
Sorry, pajęczyny.
Cześć!
Cześć.
Cześć.
Pa.